Cześć, z tej strony Maciej, witam w kolejnym odcinku. Ten odcinek będzie dosyć szybki, ponieważ chciałem wam pokazać, co mnie napotkało, gdy zakupiłem sobie jak najtańszy kabel konsolowy na AliExpress. Kable konsolowe do mnie przyszły i podłączając je do Linuxa nie miałem żadnych problemów, żeby łączyć się z urządzeniem. Lecz gdy podłączyłem sobie pod Windowsa dziesięć i jedenaście, przechodząc do Device Manager, klikając Ports com and L P T, mam e, zamiast dostępnego portu com z jakimś numerem, który wpisujemy na przykład e, do PuTTY, żeby się połączyć z urządzeniem, mamy informację, żeby skontaktować się ze sprzedawcą. E, I z tego, co dowiedziałem się, trzeba pobrać sterowniki starsze niż te, z których korzystamy aktualnie. Link do nich zamieszczam w opisie. Pobieramy zipa. Instalujemy. Po instalacji przechodzimy dalej do Device Manager, klikamy na nasze urządzenie, które nam wykryło. Przechodzimy do Driver, Update Driver, Browse My Computer for Drivers, Let Me Pick i powinniśmy mieć e, dwie wersje danego oprogramowania, danych sterowników, nowszą i starszą, więc klikamy sobie tą starszą, którą zainstalowaliśmy. Jak widać, e, na tych sterownikach pojawia nam się C O M cztery. Sprawdźmy, czy na pewno to zadziała. Podłączyłem je sobie do nowego routerka. Wejdźmy do PuTTY, serial, C O M cztery. Jak widać, nasz router się odzywa. Tak więc jeśli będziecie mieć podobny problem, to polecam zainstalować sterowniki, które znajdziecie w opisie, przełączyć na nie dane urządzenie i powinno śmigać. To jest taki szybki odcinek do naszej serii. W kolejnym pewnie zajmiemy się wcześniej wspomnianym FlexVPN-em albo spięciem naszego A P I z systemu automatyzacji z Oxidize'em. Tak więc do usłyszenia, trzymajcie się.